Piątek, piąteczek, piątunio. Witajcie na WSA, WroSoftware Academy. Dzisiaj poznamy kolejną metodę dotyczącą streamów, mianowicie collect. Metoda, jak sama nazwa wskazuje, będzie odpowiadać za kolekcjonowanie elementów ze strumienia do jakiejś kolekcji. A właściwie to do każdej, którą już poznaliśmy. Tym samym, nie przedłużając, przechodzimy do naszego IDE. Zacznijmy od domeny problemu. Zrobimy to na przykładzie magazynu. A więc jeżeli mówimy o magazynie, to będziemy potrzebować produktów. Zróbmy produkt w formie enuma. Będzie prościej. Wstawmy kilka produktów, żeby nie było pusto. Jak łatwo się domyśleć, do magazynu będą przychodzić dostawy i będziemy też produkty wydawać. Tym samym musimy umieć zarządzać tymi produktami, a więc musimy wiedzieć, ile danego produktu mamy na stanie. Ponadto każda kolejna dostawa może być w innej cenie tego samego produktu, a więc będziemy musieli te produkty agregować w partie, które na przykład będą miały tą samą cenę albo według daty ważności. Czyli każda dostawa to będzie partia, która ma swoją ilość i swoją cenę. Partię nazwiemy po prostu lot. Będzie miał relację do produktu, ponieważ jakiegoś produktu dotyczy. Będzie miał ilość określaną poprzez integera i cenę. Do tej pory używaliśmy double'a. Jednak to nie jest najlepsze rozwiązanie, ponieważ liczby zmiennoprzecinkowe w formie prymitywnych typu float czy double są dosyć niestabilne, zwłaszcza jeśli mówimy o bitach na końcu. Najbezpieczniejszym i najwłaściwszym rozwiązaniem w Javie jest używanie typu Big Decimal. Jak sama nazwa wskazuje, jest to liczba zmiennoprzecinkowa i duża. Czyli nam spokojnie obsłuży zarówno te małe liczby, jak i duże kwoty. Ponadto bardzo fajnie wspiera nam zaokrąglanie liczb do odpowiedniej liczby miejsc po przecinku, a także strategię zaokrąglania. Ponadto ma wiele metod odpowiadających operacjom matematycznym, jak dodawanie, odejmowanie, mnożenie, czy też te bardziej skomplikowane jak pierwiastek czy potęga. A najważniejsze jest to, że liczba ta jest stabilna i zawsze będzie wynosiła dokładnie tyle samo. Dalej lecimy po standardzie, czyli konstruktor z parametrami i gettery. Skoro mamy produkt i mamy lot, stwórzmy sobie jeszcze serwis. Nazwiemy go Delivery Service.
I w nim będziemy mieli metodę load warehouse. No i tym będziemy się bawić. Dla ułatwienia już tutaj sobie stworzymy metodę main, new delivery service, load. OK. Chcielibyśmy dla każdego produktu stworzyć partię. A w związku z tym, że jest to enum, to posiada metodę values. Jednak values zwraca nam tablicę obiektów. Jak to zamienić na streamy? IntelliJ podpowiada nam template stream, który wykorzystuje metodę stream na klasie Arrays. Klasę tą już poznaliśmy wcześniej, używając metody np. AsList. Bardzo praktycznej, gdy będziemy chcieli jakąś kolekcję różnej ilości elementów zamienić na listę, ewentualnie całą tablicę. I jesteśmy na liście. I teraz możemy tu wykonać metodę stream, a następnie na przykład map this generate lot. Analogicznie tutaj już jesteśmy wewnątrz streamu, a więc zrobimy map this generate lot. Tym samym widzimy, że ten zapis jest dużo krótszy i z niego będziemy częściej korzystać. Wygenerujmy metodę. Jak widzimy, kompilator IntelliJ bardzo łatwo się domyślił, że argumentem będzie obiekt przekazany w strumieniu, jednak typu zwracanego już nie jest w stanie się domyśleć, bo nie wie, co chcemy dalej zrobić. To już musimy sami. Return new lot i przekazujemy po kolei jakieś argumenty. Pierwszym był product, drugim jest quantity i tu byśmy chcieli wykorzystać randoma, czyli tworzymy pole random, nawet może być statyczne, a następnie go użyjemy, czyli random next int i weźmy zakres od 10 do 100, czyli random wylosuje nam liczbę w zakresie 10, 99, ponieważ górne ograniczenie jest excluded. Następnie drugą liczbą jest big decimal, czyli użyjemy tutaj new big decimal. I jak tworzymy big decimale? Możemy podać liczbę całkowitą, czy to w postaci integera, czy longa, nie ma problemu. Możemy podać liczbę zmienną przecinkową, analogicznie float lub double, ale możemy też podać liczbę w formie stringa, byle żeby ona odpowiadała liczbie i dała się sparsować. W naszym przypadku użyjemy z powrotem random, next int i zróbmy ten sam zakres, czyli od 10 do 100, żeby sobie nie komplikować. Mamy konstruktor z trzema parametrami i już jest nieczytelnie. A teraz wyobraźmy sobie, że mamy klasę posiadającą 20, 50 czy 100 pól. Używanie konstruktora w ten sposób jest karkołomne. Ponadto możemy mieć wiele konstruktorów uzupełniających obiekt w różnych konfiguracjach, używając różnych pól i zaczynamy mieć mały sajgonik. Dlatego też najlepiej jest używać do inicjalizacji innego rozwiązania, które poznamy później. A na razie musimy się pomęczyć, co byśmy bardziej doceniali wzorce projektowe.
Rozdzielimy to sobie może na osobne linijki, będzie przynajmniej widać, że to są trzy różne argumenty i który argument w jaki sposób został przekazany. A my wracamy do naszego algorytmu. Skoro mamy już wygenerowany lot, to teraz pasowałoby zamienić to na kolekcję. Do tej pory używaliśmy listy i ona bardzo ładnie nam zamieniała strumień na listę. Ale to jest dopiero od Java 17. Drugą taką metodą, którą możemy użyć, to jest toArray. W tym przypadku dostaniemy tablicę z kolei obiektów. Jednak my rzadko kiedy będziemy chcieli posługiwać się tutaj tablicą obiektów, raczej byśmy chcieli mieć tutaj tablicę lotów. Jednak tak się nie da i będziemy musieli użyć kastowania. W nawiasach okrągłych wstawiamy typ, na który chcemy rzutować nasz obiekt. W tym przypadku będzie to tablica lotów. Nie jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie, ponieważ jeżeli dorzucimy sobie tu jeszcze jedną mapę, na przykład zamieniając loty na stringi, używając metody toString, to teraz strumień jest stringów, nie lotów i nie da się zamienić stringa na obiekt typu lot. Dlatego dostaniemy tutaj na pewno wyjątkiem typu ClassCastException. Co gorsza, kompilator nam nie zwraca uwagi i nie rozpoznaje tego. Dlatego też ręczne rzutowanie jest dosyć niebezpiecznym sposobem. I to jest kolejny argument, dlaczego nie lubimy tablic. Innymi sposobami na kolekcjonowanie jest właśnie nasz bohater odcinka, czyli metoda collect. Możemy tutaj budować swoje własne kolektory, jednak zalecam korzystanie z gotowców, a takowe znajdują się w klasie Collectors pod odpowiednimi metodami. ToList, odpowiednik tej poprzedniej naszej metody toList, czyli w Javie 17 używamy tego, natomiast w Javach starszych od 8 do 16 używamy rozwiązania z klasą Collectors. Ale na tej klasie znajdują się również inne metody, na przykład metoda toSet. To z kolei zamieni nam kolekcję na seta stringów, dlatego że mamy map toString. Jeżeli to usuniemy, to już mamy po staremu loty. I tu należy pamiętać, aby zaimplementować metody equals i hashcode, ponieważ za pomocą tych metod będziemy sprawdzać, czy obiekty występują już na danej kolekcji. Dotyczy to zarówno hashsetów, jak i hashmap. I to są dwie prostsze metody, teraz nieco trudniejsza w postaci metody toMap. Ponieważ mapa składa się z dwóch elementów, z klucza i wartości. To też musimy tutaj przekazać dwa parametry opisujące, w jaki sposób będziemy budować klucz i w jaki sposób będziemy budować wartość. I tak, jeżeli byśmy chcieli teraz stworzyć mapę na podstawie lotów ze strumienia, gdzie kluczem będzie produkt, a wartością będzie cena, to możemy to opisać następująco. Kluczem ma być metoda z klasy lot getProduct, natomiast wartością metoda getPrice. Tak naprawdę metoda toMap zawiera dwie funkcje, analogicznie do metody map ze strumieni, gdzie pierwsza funkcja odpowiada za mapowanie kluczy, natomiast druga funkcja odpowiada za mapowanie wartości. Tym samym łatwo się domyśleć, że mogę tutaj używać nie tylko referencji metod, ale również wyrażeń lambda i tak dalej. Jeżeli wyciągniemy z tego wartość do zmiennej, to widzimy, że faktycznie otrzymaliśmy mapę, gdzie kluczem jest product, natomiast wartością big decimal odpowiadający naszej cenie. A co jeżeli byśmy chcieli mieć tutaj lot, czyli mapować produkt na nasz obiekt z kolekcji? Skoro jest to funkcja i można użyć tutaj referencji metod, to przez analogię można również użyć wyrażeń lambda. To też możemy wykonać taką operację. A więc dla argumentu lot będziemy zwracać lot. Metoda trochę infantylna, dlatego że odpowiednik takiej metody to jest coś takiego. To też są bardziej zgrabne metody na zaimplementowanie tego. W postaci użycia function identity. Nowe słówko do zapamiętania, ale dosyć intuicyjne, ponieważ skoro toMap przyjmuje za argument funkcję, dlatego piszemy function, a identity zwraca nam element z kolekcji bezpośrednio. Równie dobrze moglibyśmy coś takiego napisać tutaj, czyli map function, ale to polecenie nie ma absolutnie żadnego sensu, ponieważ zwracamy ten sam element, który dostaliśmy, więc równie dobrze mogłoby go nie być wcale. Jednak w kolektorze to ma jak najbardziej sens, dlatego że będziemy teraz element ze strumienia przekazywać jako wartość, ewentualnie jako klucz do mapy. Dla potwierdzenia możemy zrobić sobie sysout i dla każdego klucza zrobimy tutaj sobie w klamerkach, żeby to ładniej było widać, sysout key plus dwukropek, dorzucimy jeszcze tabulator, żeby się oddzielić, plus lots get key. Tym samym musimy wrócić jeszcze raz do lotów i zaimplementować kolejną metodę, mianowicie toString. Uruchomimy coś takiego i zobaczmy, co się wydarzyło. I faktycznie tak mamy. Klucz orange, a wartością jest lot posiadający produkt orange o odpowiedniej ilości i odpowiedniej cenie. Analogicznie jest grape i tak dalej. Reasumując, w Javie 17 mamy dwie metody odpowiadające za zbieranie strumienia do kolekcji, mianowicie toList i toArray.
Jednak obie dotyczą tylko Java 16, 17 i dalej. W starszych wersjach musimy użyć jednak metody collect i klasy Collectors, na której znajdują się metody toList, aby otrzymać listę, toSet w celu otrzymania setu oraz toMap, żeby zamienić strumień na mapę. Przy czym toMap jest najbardziej skomplikowaną metodą, ponieważ potrzebuje dwóch funkcji w postaci referencji metody tudzież wyrażenia lambda, osobno dla klucza i osobno dla wartości. Jeżeli podobał się Tobie ten materiał, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować i kliknąć w dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Do zobaczenia.